Dziś poruszę 4 punkty, które niszczą Twój trening i staje się wtedy mało efektywny. Jedziemy z tematem łapy nie ma. Raz, 7, 8, 9, 10. O kurde. Jadę dalej, szybko. Raz, dwa, 3, 8. Ile? Stoper w ruch, minutka przerwy, jedziemy. Za krótkie przerwy. Nie możesz mieć zadyszki. Przede wszystkim jak robisz ćwiczenia unilateralne, czyli prawa, lewa ręka, prawa noga, lewa noga, zrób sobie przerwy między nimi. Ja na przykład robię tak, robię wiosłowanie jednorącz, potem idę się napić, trochę pochodzę i idę do drugiej ręki i wtedy mam pierwszą serię. Czy Bułgary, które bardzo mocno męczą. Robię sobie 4, 5, 6 powtórzeń Bułgarów, jedną nogę, odpoczywam troszeczkę, tak samo jak przed tym wiosłowaniem i wracam do drugiej nogi, mając w pełni zregenerowane siły. I później wykonuję na tyle długą przerwę, aby mieć w przypadku siły pełną regenerację układu nerwowego i oczywiście mięśni i energii. Natomiast w kontekście masy mięśniowej nie tak długa przerwa jak w przypadku budowania siły, troszeczkę krótsza, ale też odpowiednio długa. Zostaw łapkę w górę, liczę na 1000 i napisz w komentarzach, jaką tematykę w kontekście hipertrofii mam poruszyć. Drugi punkt, rozpiszę sobie plan treningowy. 1. O, nie piszę, to jest chyba przeznaczenie, że coś może być nie tak. 1. O, bench press, czyli wyciskanie leżąc. Zrobię sobie 5 serii po 10. Dlaczego nie? Drugie ćwiczenie, hantle jakieś, o, na skosie. Też 5 serii po 10, bo spoko jest. Na końcu jakieś walne rozpięteczki, flies, nie? O, 5 serii po 12, 15 powtórzeń. No w sumie 15 tutaj powtórzeń, znaczy serii, spoko. No już tak trochę zbyt dużo. Robienie zbyt dużej ilości serii na partię mięśniową czy na grupę mięśniową nie jest dobre, ponieważ jest to mniej efektywne i znacznie wydłuża Twoją regenerację. Czyli nie jest to tak, że jak dowalisz większą objętość, będziesz miał większe efekty. Tak to właśnie nie działa. Lepiej taki trening podzielić na 2 razy, niż walić to właśnie w taki sposób. Ale jeśli wykonasz większą ilość serii w ogólnym treningu, ale będzie to na różne partie, to nie będzie problem. No i druga sprawa, jeżeli wykonasz na przykład taki trening 10 na 10, który jest z dużym zapasem, to też nie jest negatywne w kontekście tego, co mamy tutaj do czynienia, gdy mamy do czynienia z upadkiem mięśniowym. Po prostu w przypadku, gdy masz duży zapas, możesz wykonać więcej serii, co nie wpłynie negatywnie na regenerację, jak w kontekście, gdy trenujesz blisko upadku bądź do upadku mięśniowego.
Dobra! Trzeba tutaj rozpisać plan treningowy na brzuch. Poniedziałek, walnę sobie tutaj brzuszki, zwykłe brzuszki, tak? Spięcia. Dzień później alachy. Trzeci dzień brzuszki i skłony jakieś tam boczne. 4, A6W. To oczywiście nie ma sensu. Wiele osób myśli, że jak będzie trenować często, to będzie miało lepszy efekt. Tak to nie działa. Aby rosnąć, trzeba się regenerować. Nie możesz dowalać coraz więcej, coraz częściej, ponieważ to spowoduje opóźnienie regeneracji, a wraz z tym nie dojdzie do efektywnego procesu syntezy białek mięśniowych, ponieważ jeszcze się nie w pełni zregenerowałeś. Więc aby rosnąć, trzeba mieć czas na regenerację. Oczywiście dla pewnych osób te ćwiczenia są mało wymagające, a dla pewnych osób może być to naprawdę dużym wyzwaniem. Ostatnio bardzo popularne staje się znowu trenowanie do upadku mięśniowego. A według badań korzyści wynikające z upadku mięśniowego i pracy w zapasie jednego, dwóch powtórzeń są bardzo podobne. Z tym, że ten drugi punkt powoduje to, da Ci możliwość po prostu progresji. A kluczem do budowania masy i siły mięśniowej jest co? Progresywne przeładowanie. Więc jeśli Ty się spotykasz co tydzień ze ścianą, no to efekt będzie taki, że wydłuży się znacznie regeneracja, ryzykujesz też kontuzją, no i w efekcie tego przestaniesz spełniać podstawowy warunek, aby rosnąć, czyli progresywne przeładowanie. Ty masz cegiełka po cegiełce coś dokładasz. Oczywiście są ćwiczenia, gdzie bardzo niewskazane jest wykonywanie częstego upadku mięśniowego, szczególnie ćwiczenia złożone na średniej ilości powtórzeń, gdzie znacznie się wydłuża regeneracja. Natomiast są też ćwiczenia, gdzie nie ma tak dużego problemu albo konsekwencji, gdy trenujemy blisko do upadku mięśniowego, szczególnie w przypadku ćwiczeń mocno izolowanych. Tam się to bardziej wybacza. Jeśli materiał Wam się podobał, to oczywiście łapka w górę, no i reklama, kod KFD, kontakt do współpracy ze mną, najbliższe kursy Akademii KFD, no i koszulka Faceless bądź łapy nie ma. To wszystko macie w sklepie KFD. A więcej w komentarzu czy w opisie filmu. Łapy nie ma.